Elo, elo, trzy dwa zero. Siema ziomki, ja nazywam się Bailey, a to będzie filmik, w którym na własnym przykładzie pokażę wam, jak radzić sobie w miarę dobrze na krainie żywiołów, nie będąc wupekiem, który ma raj na tej lokacji. Kiedyś na żywiołach odłamki takie jak rycerskie dwójki leciały dość sporadycznie, więc wytworzenie rycerskiego setu, który daje tysiąc pięćset H P i pięć na potwory, graniczyło z cudem. O książęcych setach, które dają dwa i pół tysiąca H P i dziesięć krótkodystansowego, czyli takiego małego boczka, można było zapomnieć. Jednak teraz z każdego moba coś tam leci. Więc farmienie takich rycerskich odłamków nie jest takie trudne. No ale zaczynając od początku, żeby tam wejść, trzeba przejść przez ten teleport za statuą wojownika po hydrze i z metków wydropić pierścień siły natury. Oczywiście radzę wydropić więcej, bo nie każdy nas przeniesie. Ja teraz pokażę wam, jak się tam wchodzi na tą mapkę. Nie będę zbijał, y, żadnych metinów, ponieważ pierścieni mam już ufarmionych. No jak widać, kilka musiałem ich użyć, żeby wejść. No i tak, to jest nasza główna arena, gdzie bijemy moby. Generalnie działa tutaj każda odporność na żywioły, na, y, na umy, na magię i na unik strzał. Każdy mobek bije tutaj z umiejętności i to z dystansu, więc odporność na umy i unik na strzały to bardzo dobre bony. Generalnie są dwie szkoły bicia na tej lokacji. Czyli jak jesteś na przykład W P-kiem, B M-em albo smokiem, to sobie rzucisz skille takie jak błogostrach albo ochronka, nazbierasz odporności na żywioły i odporności na umiejętności, wbijasz tam, no i jesteś królem. Jednak każda inna klasa musi ubierać się lepiej, jeśli marzy o biciu na tej lokacji. Ja jestem zwolennikiem ekwipunku na odporność na umiejętności, no i na unik strzał. I zawsze dążę też do takich nakładek, żeby nie wywracać się tam w ogóle. Każda inna klasa niż Sura, B M, W P czy Smok ma tu ciężej, a te moby szczególnie jak cię obsiądą, to biją spory damage. Ja jako ninja potrzebowałem następujących itemków. Pozwolę wam sobie tutaj je pokazać. Jeśli chodzi o czapkę, no to jest to czapka odpornościowa. piętnaście na strzałę, piętnaście na magię. Jest też trucie i krwawienie. Generalnie nie biję tutaj zbyt dużo, więc trucie i krwawienie mi pomaga. Każdy mobek jak nie okrwawiony to jest otruty. Według mnie bardzo dobra czapka na tą lokację.
Dalej kolczyki, według mnie najlepsze rubinowe, no bo dają tę odporność na, na obrażenia umiejętności. Jeśli ktoś słabiej daje radę, to polecam również przetopy, też czuć różnicę, jeśli je masz. Naszyjnik, nic specjalnego, fajnie mieć krytyka, żeby szybciej wybijać, ale tak to to nic specjalnego. Jeśli chodzi o bransoletkę, według mnie dziesięć do P Z must have, no i jakieś odporności na żywioły też by się przydały. Wiadomo, im więcej, tym lepiej. Jest większy komfort, jak masz więcej odporności na, na, wszelakie, na wszelakie żywioły. Pasek bez szału, nawet nie uzupełniam przetopów, bo jednak trochę szkoda na to wydawać pieniędzy, jeśli postać stoi kilka godzin. Buty, jeden wartościowy tutaj, bo on to unik strzały. Myślę, że wystarczy na tą lokację. Jeśli ktoś jest słabszy, to może ubrać buty oceanu. One też działają tutaj bardzo dobrze, no ale też fajnie mieć unik strzały. Dalej, jeśli chodzi o zbroję, jeśli jesteś wysokolevelową postacią, no to polecam oczywiście ekwipunki wężowe. Mają dużo defa. Ja mam tutaj odporność na obrażenia umiejętności, no i dziesięć do P Z. No i to jest wystarczająco na tą lokację. Wiadomo jeszcze, jaka jest odporność na żywioł, również props. Ale myślę, że tak samo w zbroi na hity będzie się tutaj dobrze stało, no ponieważ def jest tu i tu wysoki. Jeśli chodzi o talizman, no to wiadomo, dużo żywiołów i tak dalej, to nie ma nic nowego. Jeśli jest jeszcze pięć procent obrony, no to to działa jak pół obrony z item shopu. pięć procent takiej obrony. Jeśli chodzi o stroje, no to wiadomo, unik strzały w nakładce, unik strzały w czapce i dziesięć do P Z. Jak będzie jakiś żywioł, to super. Jak nie ma, no to myślę, że z takim ekwipunkiem się i tak już wystoi. Co do alchemii, najważniejszy według mnie kamień, no to jest ten onyx. On tutaj daje szesnaście na unik strzały. Ja generalnie w całym ekwipunku to będę miał jakieś dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt parę na unik strzały. Dokładnie osiemdziesiąt siedem unik strzały. No i według mnie to jest petarda. Wiadomo, nie mam jeszcze wybornego diamentu, czyli nie osiągnąłem tego maksa, są jeszcze rezerwy do poprawienia. Nie mam też kryształu energii, który też tutaj sporo zmienia. Jeśli jesteś na początku swojej przygody, to radzę klikać nawet piątki, zawsze to coś daje. Co mogę powiedzieć więcej? To sobie pozamykam. <clears throat> Z takich dodatkowych porad to radzę bić w kilka osób na jednym C H. Często na autołowach ludzie się tam blo-, bloczą, potrafią stać i godzinę, i pięć godzin w jednym miejscu. Niestety autołowy działają wektorowo i nie ma możliwości, że pomyślą za nas, odkleją się od ściany i pójdą w drugą stronę. Chyba że ktoś zbije moba, z którego, na którego aktualnie mamy wycelowane. Wtedy autołowy się odblokują No i lecimy dalej. Najlepiej na jednym C H bić w cztery, maksymalnie w pięć osób. sześć to już jest według mnie za dużo. Moby respią się szybko, myślę, że dla każdego z pięciu osób wystarczy. Ja nie biję tam kolosalnego damage'u, bo skupiam się raczej na obronie, ale dzielnie, dziennie przy dobrych wiatrach to i dwieście rycerskich z każdego rodzaju jestem w stanie wydropić. Polecam również amulet obrony żywiołów, jakiś ring na moby, czy tam nazar. Dużo tych odpałów leci z item shopa, także można sobie coś dropnąć. Rękawica według mnie jest niepotrzebna, bo z każdego moba coś tu leci i nie wydaje mi się, że mamy jakikolwiek wpływ na to, czy będzie to akurat rycerski dwójka. Aktualnie rycerskie sety daje się na postacie podpoli, a książęce na postacie bijące z buta. Wbicie jednego itemu rycerskiego u ludzi, którzy się tym zajmują zawodowo, fachowo, to koszt trzydzieści czterdzieści wonów za taki rycerski, jeśli nie interesuje nas ilość prób i chcemy gotowy item bez ryzyka, więc na cały set to około sto dwadzieścia wonów. Natomiast książęce itemy to koszt około sto wonów, sto trzydzieści wonów za jeden item, więc za cały set to razy trzy. Wiadomo, jak ktoś jest ryzykantem, to może się ugadywać za płatność, za próbę, ale może się przejechać. Ja radzę jednak korzystać z usług ludzi, którzy to farmią, bo w grze nie można robić wszystkiego, mieć na wszystko czasu i czasem lepiej zapłacić za jedno, a robić drugie. Bo jakby każdą rzecz chciałby gracz robić sam, to zejdzie zbyt długo czasu i proces progresu się wydłuży. Ja próbuję sam, bo akurat mam itemy, ale jakbym ich nie miał, to raczej bym to kupił od kogoś zaufanego. Należy również pamiętać, że najgorzej jest mieć kilka hełmów, bo naraz trzeba mieć ubrane trzy elementy, żeby działał set, dzia-, działały bony z setu, a najczęściej zmienia się właśnie czapki. Jeśli ktoś dodał sobie rycerski, a chce to zmienić, albo święty i chce to zmienić, bo idzie dalej, chce progresować, to w item shopie jest cofka, która kosztuje pięćset znaków i nazywa się usuń efekt zestawu. Cofamy tam dany bonus, no i możemy dodać wyższy, lepszy. Radzę jednak się dobrze zastanowić nad E Q, które bonujemy, bo sto wonów za item to nie są małe koszty. Podnosząc odłamki skupiamy się tylko na rycerskich dwójkach. To najlepsze odłamki, jakie mogą tam polecieć, bezpośrednio z ziemi. Resztę sprzedajemy u handlarki, bo nie da się ich zglebić. Zostawiamy rycerskie, jakieś projekty na początek, potem już tego też nie zbieramy i pierścienie. Zawsze warto mieć te dwieście czterysta pierścieni odłożonych. <clears throat> Żeby dodać bon rycerski do przedmiotu potrzebujemy pięćdziesiąt odłamków, pięćset gaja i jednego wona. I mamy na to trzydzieści procent na powodzenie. Trzy itemy ubrane naraz to tysiąc pięćset H P i pięć potwora.
Jeśli mamy ambicje na książęce, to na statule wojownika za hydrą jest wymiana rycerskich na książęce. Każda próba kosztuje pięć K K, zabiera dziesięć rycerskich i ma siedemdziesiąt procent na pomyślne przerobienie na jednego książęcego. sto rycerskich to dziesięć książęcych, pod warunkiem, że przerobi wszystko. A rzut na książęcy wymaga trzydziestu odłamków książęcych. Jeśli s-, więc, jest to, więc są to spore koszta. W dodatku potrzebujemy jednego wona w drobnych, pięćset gaja i szczęścia, bo to tylko dwadzieścia procent na pomyślne ulepszenie. Więc trzysta wonów za gotowy item to dużo, to już musicie ocenić sami. No i tutaj chwilę opowiadam, odłożyłem sobie po jednym rycerskim, to już wydropiło dwa, cztery, jeden, pięć. pięć rycerskich. Myślę, że w godzinę trzydzieści jestem w stanie wydropić. Jak ktoś bije więcej, ma większy damage, szybciej kładzie te potwory, to i wydropi czterdzieści, znam takie osoby osobiście. Mam nadzieję, że może jakoś pomogłem nakreślić realia na żywiołach. Jeśli się podoba, to super. Może następnym razem opowiem o czymś innym. Życzę powodzenia i pozdrawiam.
Who wants to die?